To co, mamy to, kochani? Zatem kończymy. Świetnie.
O, słuchajcie, będzie za godzinę.
Wspaniała sprawa, nie mogę się doczekać.
Ile to może trwać? Rok temu już dawno tu była.
Oho, chyba już go widzę.
Panowie, chyba za chwilę będzie.
Panie, ale my tu na pizzę czekamy.
Panowie! Wielkie gratulacje za zdobycie nagrody CodeTwo Partner of the Year dwa tysiące dwudziesty drugi. dwa tysiące coś tam dwadzieścia dwa. O matko, ale dobra pizza. Szkoda, że nie możecie tego spróbować. Szkoda, że was tu nie ma, naprawdę. Mm.
Słuchajcie, to zjemy już na mieście.
I kto to teraz zje?